Top 5 Scariest Jumpscares. Número 5.
Zarażeni jeszcze bardziej. Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. I dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na balkonie wraz z Grzesiem, to jesteśmy my akurat. I jest noc i są też zombiaki. Razem z Grzesiem będziemy uciekać i chować się przed zombiakami. Niech wróci na razie dzień. I swoją drogą musimy z tego miasta dotrzeć byle jaką drogą prosto tutaj na most, prosto do łodzi. Musimy doskoczyć do tej łodzi, bo nie możemy być w wodzie dłużej niż 10 sekund, bo też jest jakaś trochę zakażona, a ten przejazd jest zablokowany i przede wszystkim musimy uciec razem z naszym przyjacielem. Mam taką nadzieję, że Grzesiu sobie poradzisz. Zostawcie przy okazji suba i lajka, jeżeli chcecie więcej takich odcinków i jeżeli chcecie brać udział w głosowaniach, takie jak na przykład odbyło się wczoraj. Bierzemy naszego przyjaciela Grzesia. Grzesiu, chodź. Grzesiu, chodź, zabiorę cię ze sobą. Tylko jak tutaj go podnieść? On jest za ciężki. Czekajcie, jedzie coś. Jedzie zombiak. Kryjemy się, Grzesiu, kryjemy się. Co on tu robi? Okej. Raczej nas nie widzi, bo jesteśmy na balkonie, ale żeby nam nie zniszczył naszych aut, bo zobaczcie, mamy tutaj nasze auta. Rozwalił się. Razem z Grzesiem jesteśmy samochodziarzami i razem z Grzesiem będziemy uciekać. Wsiadaj, wsiadaj do swojego Audi, Grzesiu. Jesteśmy już w samochodach, zobaczcie, Grzesiu też jest. Jeszcze nie odpalam silnika, bo wszystkie zombiaki się zjadą. Tamten już zdecydowanie nie żyje, ale jest ich naprawdę masa, więc musimy to przemyśleć i uważać. Możemy pojechać tędy i możemy pojechać tędy, omijając tego zombiaka. Odpalamy silnik, Grzesiu, Grzesiu, uspokój się. I jedziemy, włączmy sobie światła i musimy uważać serio teraz na swoje życie. Grzesiu za nami jedzie. Okej, jedzie za nami. Nawet nie wiem, gdzie teraz jechać, boję się. Okej, jedziemy tędy, powolutku na początek. Mega powolutku, już się zombiaki zjeżdżają. Grzesiu, uważaj. Dobra, Grzesiu ich Nie żyje. Nie no, musimy raz jeszcze. Grzesiu teraz szybciej, tego zombiaka już nie ma. Grzesiu również włączył tym razem światła. Tutaj będzie niebezpiecznie, więc musimy uważać. Jedziemy tą samą drogą raz jeszcze. Teraz nieco szybciej wyruszyliśmy. Zobaczcie, nadjeżdżają. Okej. Unik, unik, okej. Grzesiu, przeżyj to. Przeżyj to, dobra, szurnął.
Nie żyję. Czemu to jest cięższe niż myślałem? Naprawdę nie spodziewałem się czegoś takiego. Pojedźmy tym razem w lewo. Mam nadzieję, że Grzesiu jest za nami. Jest za nami, okej, jedziemy. Jedziemy, tędy nie będzie zombiaki. Są zombiaki! I to nie jeden! Szybko, szybko, Grzesiu, mam nadzieję, że żyjesz. Unikamy tego. Unikam! Okej, jest źle. Jesteśmy zarażeni. Jesteśmy znowu zarażeni. Jeszcze bardziej.
No dzień dobry.
<laughs> Jeszcze bardziej. Nie spodziewałem się takiego obrotu sytuacji. Nie wierzę, że już bym parę razy zginął w apokalipsie zombie. Jedziemy tędy, raz jeszcze. Najgorzej, że tu są dwa wyjazdy. Bardzo mi się to nie podoba, ale musimy ich jakoś taktycznie ominąć. Jedźmy tędy po prostu. Pojedźmy tędy, tu będzie bezpiecznie. Ślepa uliczka. Ślepa uliczka. Czy uda mi się przez nich przebić? Co ten maluch zrobił? Dobra, ja w niego walnąłem, więc to się nie liczy. Zobaczcie, goni nas! Goni nas! Cofaj, Skrimi! Szybko! Co jest? Obracamy się i jedziemy w drugą stronę. Mam nadzieję, że Grzesiu to przeżyje i mam nadzieję, że podąży za nami. Wyjeżdżają kolejne zombiaki. Omijamy ich! Lekko nas szurną, więc się nie liczy. Nie przebił się przez skórę. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Jest przed nami. Omijamy go. Okej. Później zrobimy też, że noc będzie ciemniejsza, będzie jeszcze ciężej. Nawet nie wiem, gdzie jechać, to jest najgorsze. Czekajcie, pojedźmy tu w prawo. Tylko, okej, dobra, wyrobiłem się. Pojedźmy tędy, tylko to też jest niebezpiecznie, trzeba zwolnić trochę. Okej, lekko skaczemy, lekko skaczemy. Mam nadzieję, że tu nikogo nie będzie, bo to jest dosłownie ślepa uliczka. Żyję, żyję. Nie mamy świateł, więc nic nie widzę. Tylko blask księżyca nas oświetla. Nie mogę skręcać. Okej, wyjechałem jakoś. Tylko naprawdę nie mogę skręcać, to jest najgorsze uczucie. Tam jest zombiak! Jedź! Proszę! Proszę, nie! Nie, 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 nie! Złapali nas. Zobaczcie, Grzesia też złapali. Okej, czyli to jest ciężkie, to jest ciężkie, trzeba to już zaakceptować, że te zombiaki, te maluchy są ciężkie. Wywalili się. Okej, dobra, jedź, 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 tędy, tędy. Zombiak, zombiak, unikam. Dobra, zajedźmy na stację benzynową, może ominą nas. Zobaczcie, jedzie już Grzesiu, dojeżdża do nas. Ten się rozwalił. Omijamy tego. Jest! Udało się, Grzesiu też go ominął. Grzesiu, omiń też tego. Dobrze, właśnie o to chodzi. Jedziemy, Grzesiu. Tylko musisz przyspieszyć. Jest kolejny zombiak. Tylko jakoś dziwnie chyba utknął. Mamy jeszcze następnego, ile ich jest? Dobra, nie jadę teraz w prawo, jadę prosto. Jak to wygląda, jakbym serio w nocy przed zombiakami uciekał. Dobra, jedziemy chyba. Grzesiu, gdzie jechać? W lewo czy w prawo? W lewo jedzie. Nie. W prawo jedziemy, bo coś czuję, że w lewo to jest zły pomysł.
O! Zombiak zaatakował Grzesia! Musimy w takim razie go zostawić, bo on również jest teraz zombiakiem! Zostawiamy ich w tyle. O! Dogania mnie! Dogania mnie! Dotknął mnie tylko! Okej, nie, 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 nie! Co się stało? Rozwaliliśmy się całkowicie! I znowu jesteśmy zarażeni. Nie no, ja już nie wiem, co zrobić w takim razie. Musimy jakoś ich taktycznie ominąć. Tylko jak? Tam jest ślepa uliczka, więc tam nie jedziemy. Tu się już zbliża brygada zombiaków. Omijamy ich wszystkich. Oczywiście, dobra, nie walną mnie! Nie! Nie żyję. Wiecie co? Zrobimy to po prostu szybko. Zrobimy to po prostu szybko, że nie zdążą zareagować. Omijamy wszystkich! Tak. Jednak w lewo to lepszy pomysł, zdecydowanie lepszy pomysł. Poczekajmy na te dwa zombiaki, niech sobie przejadą, bo będą tędy jechać, takie mam wrażenie. Dobra, jadą, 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 dobra, jeden, okej, jedziemy. Nie wiem, gdzie jest drugi. Tu jest drugi, tu jest trzeci. Ten utknął w krzakach. Wjeżdżam na trawę, żeby go ominąć, okej. Grzesiu jest za nami, jest za nami. Omija oczywiście zombiaki. Tu skręcamy w prawo. Grzesia za nami nie ma, to jest dziwne. Chociaż czekajcie, coś jedzie. Dobra, to Grzesiu. Okej, jedzie za nami. Jako że nie jest zarażony, to nie musimy aż tak szybko jechać, bo tutaj jest właśnie zakręt. Czekajcie, czy są zombiaki? Nie widzę żadnego zombiaka. Okej, Grzesiu jest za nami. Przed nami nic nie ma. Wjeżdżamy do miasta, gdzie będzie naprawdę teraz niebezpiecznie. Mamy zombiaka przed sobą, nie martwimy się o niego. Okej, jest Grzesiu nadal. Wjeżdżamy do miasta, więc tutaj będzie tak naprawdę mega niebezpiecznie. Musimy się rozglądać, bo jest dziwnie cicho. Aż przejdę na inną kamerę, bo się boję. Tutaj nic nie widzę. O, są zombiaki! Są zombiaki, dobra, jedziemy. Grzesiu! Grzesiu dostał! Unikamy tego! A jak Grzesiu dostał, to jest naprawdę niebezpiecznie. Teraz, dobra, szurnął mnie tylko. Jest! Jest, jesteśmy na miejscu. Jesteśmy na miejscu. Szybko, Skrimi, szybko, Skrimi. Chyba tędy, tędy, tędy. Jedziemy, jedziemy po wygraną. Prawie jesteśmy, proszę. Uwaga, skaczemy. Skaczemy, czy coś jest za nami? Grzesiu jest za nami. Skaczemy, zobaczcie, we dwójkę skaczemy. Wyskakujemy z wyskoczni. Lecimy, rozwalając sobie światła. Zrobiłem też światło, żeby było cokolwiek widać. Zobaczcie, Grzesiu nas dogania powoli. Zobaczcie, jak to wygląda. Przyspieszmy czas. Zobaczmy, czy unikniemy go. Znaczy, on uniknie nas w sumie. Lekko nas zahaczy kołem, a my mamy już tu naszą motorówkę. Proszę, proszę, uda się. Wpadamy do wody.
Wychodzimy z samochodu. Płyń, płyń, proszę. Minęło już jakieś 6 sekund. Wsiadamy do łodzi i odpływamy na jakąś normalniejszą wyspę. Już wstaje słońce. Nie wiem. Płyniemy tam. Może tam nie ma zombie. Ale mamy coś jeszcze gorszego. Widzicie to przed nami?
Raczej nie.
Albo jeszcze troszkę bardziej pogorszyłem. Czy widzicie to przed nami? Nie widać nic praktycznie. Wsiadamy do naszego wozu. Odpalamy najpierw światła. I w sumie nadal nic nie widać. Odpalamy silnik. Zombiaki już nas usłyszały. Ja nic nie widzę. Przecież to jest jakiś dramat. Wiecie co? Cofam tutaj. Cofam tutaj po prostu. Nie wiem, co tu jest. Nic nie widzę. Dobra, obróćmy się. O, co jest? Przecież <laughs> nic nie widać.
Widzisz mnie?
Gdzie ja jestem? Dobra, jedziemy, jedziemy, to będzie najstraszniejszy moment ucieczki w BeamNG Drive po prostu. Jedziemy tędy, poczekajcie, bo tędy to jest chyba wyjście, żeby wyjechać z powrotem na drogę. Okej. O! Okej, nie żyjemy. Tak tyci tyci zmniejszyłem tą mgłę, żeby cokolwiek było widać. I teraz da się jechać, chociaż nadal jest mega ciemno. I będziemy widzieć dosłownie takie światełko w tunelu, jeżeli będzie zombiak przed nami. I nie wiem, czy będzie czas w ogóle na reakcję. Okej, okej, jedziemy, omijamy, omijamy wszystkich. Omijamy następnego. Okej, tutaj jest ciężko. To jest naprawdę ciężkie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. <laughs> Zahaczył nas, zahaczył nas. Ale załóżmy, że odcięliśmy sobie koło i możemy jechać dalej, bo w tych warunkach wątpię, że nie dam się w żaden sposób dotknąć. Nie jest tak źle. Zobaczcie, jesteśmy już prawie przy mieście. Tak mi się wydaje przynajmniej, ale to jest mega straszne. Dosłownie nic nie widać. Nic nie widać przed nami, to jest... Ja nawet nie wiem, kiedy będzie zakręt, kolejne zombiaki. Wjeżdżamy do miasta, to jest most chyba, tak, to jest most, to jest tunel, znaczy. Przejeżdżamy przez rondo. Nic nie widzę. Tu jest masa zombiaków razem z Grzesiem. Omijamy ich, omijamy ich, dostałem. Ale nie zatrzymali mnie jeszcze. Nie dostałem wystarczająco mocno. Skręcamy w lewo. Nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, gdzie jadę, ale wiem, że jeżeli będzie jakiś zakręt ostry, to się nie wyrobię. Dobra, gdzie jest ten port? Lepiej mi mówcie. Czy ja ominąłem ten port? Czemu ja nic nie widzę przede mną? Mamy Grzesia. Co tu jest? Ile tu jest zombiaków? Mamy Grzesia przed sobą. Czekajcie, gdzie my jesteśmy? Chyba jesteśmy przy porcie. Wjeżdżam. Trzeba troszkę przyspieszyć. Coś za nami jest. Grzesiu! Grzesiu ominął nas. Też skacze.
Co to ma być? Skaczemy nawet nie wiem gdzie. Jest tak ciemno. Jest mega ciemno. Uderzamy w wodę. Wiem, że wy tego nie widzicie, ale tu jest łódź. Tu łódź, której nie widzę, ale słyszę i znowu odpływamy. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Jeżeli chcecie więcej odcinków zombie, to piszcie w komentarzach. Ja was żegnam. Pa, pa.